Cześć, tu Marcel i niepoprawny tata. Ja to ten po prawej. Zapraszamy na czeski film. Znalazłem w necie super salę zabaw ze smerfami i postanowiliśmy ją odwiedzić. Do Brna nie jest aż tak daleko, przykładowo z Wrocławia to tylko dwieście pięćdziesiąt sześć kilometrów. Zwiedzanko jak zawsze wyląduje na kanale Bawtasie Travel. Zaczęliśmy od miejscowości Ołomuniec, podobno to mała Praga. Później już prosto do Brna. I tu niemiła niespodzianka. Sala zabaw zamknięta! Dramat! Jak rezerwowałem hotele, nie było żadnego info na stronie. Szybko poszukaliśmy jednak zastępczej atrakcji i tak wylądowaliśmy w Muzeum Techniki. W Brnie zaliczyliśmy też salę zabaw, ale ona będzie w kolejnym odcinku. Brno to drugie pod względem wielkości miasto w Czechach, a do muzeum mieliśmy jakąś minutę spaceru z hotelu. Zwiedzanie zaczęliśmy od wystawy motoryzacyjnej. Królowała tu Skoda, ale było też dużo innych okazów. Dla fanów czterech kółek bajka. Nawet wielce poprawnej mamie się podobało. Dalej trafiliśmy do strefy jednośladów. Nie były to zwykłe motorki, a prawdziwe sportowe potwory. Była okazja potrenować jazdę na małym modelu, a później już zawody na rasowym ścigaczu. Wygrał Marcel. Choć ciężko mi było pogodzić się z porażką, musiałem się jakoś pozbierać i ruszyć dalej. Pooglądaliśmy zdjęcia na prastarej maszynie. Dobrze trafiliśmy, bo były foty z Izraela, który udało nam się kiedyś odwiedzić. To znaczy z wielce poprawną, bo Marcel w tym czasie wiercił się w brzuszku. Bardzo do gustu przypadły mi wystawy imitujące stare wnętrza.
Idąc dalej, spotkaliśmy panią z obsługi, która zrobiła nam małą prezentację muzyczną. Następnie przypomnieliśmy sobie, jak kiedyś wyglądały telefony i cała masa przeróżnych sprzętów. Była nawet broń i świece chanukowe. Na szczęście płomienie były sztuczne, więc nikt nie musiał interweniować. Dalej masa przedmiotów od religijnych po sportowe. Gigantyczne wrażenie zrobił na nas gabinet dentystyczny. Bolało od samego patrzenia.
Marcel to traumatyczne doświadczenie musiał odreagować na imprezie, a ja wyciszając się przy czytaniu prasy. Uwaga dla młodszych widzów. Prasa to taki drukowany onet. No i wreszcie to, co tygryski lubią najbardziej. Gry wideo. To znaczy yy, kilka pikseli na ekranie, którymi można poruszać. Mnie najbardziej rozbawiło, że był sprzęt, na którym była jedna gra, a opcje gry zmieniało się fizycznymi przyciskami na urządzeniu. Wow! Nawet ja nie jestem aż taki stary, żeby pamiętać takie rzeczy. Kolejne ekspozycje to nieskończona ilość różnorakich sprzętów i komputer. Wystawa marnujących się automatów do gier. Kącik zabaw z bolidami na suficie i siłownia. Muzeum znajduje się na kilku poziomach i jest całkiem spore. Różnorodność eksponatów sprawia, że każdy znajdzie coś dla siebie. Nawet miłośnicy sprzętu do podglądania. I polowania. Chociaż tu akurat w nowoczesnym wydaniu, bo strzelby były laserowe. Takie polowanko to ja rozumiem. Daszbur! W muzeum niemal na każdym kroku możemy spotkać Teslę. To znaczy nie auto elektryczne, lecz wynalazki słynnego Nikoli. Natknęliśmy się też na fajną grę, gdzie wskazać trzeba było przedmioty, które są tutaj obecne. Graliśmy też na automacie retro. Wstyd się przyznać, ale niektóre gry znam z dzieciństwa. Na koniec zostawiliśmy wystawę komputerów. Były stare sprzęty o wielkości szafy, ale nieco dalej spotkaliśmy już Commodore czy Atari. Myślę, że spodobała wam się gablota sprzętów Apple. Rarytasik.
Choć do muzeum trafiliśmy przez przypadek, to bardzo nam się podobało. Może do wyjazdu specjalnie tutaj nikogo namawiać nie będę, ale będąc w Brnie uważam, że warto odwiedzić. P S. Ceny całkiem spoko.